Trzecia część malowanka nadchodzi. Przemek by ze swoich włosów zrobił trzy futra lisa. Zajebiście.
No.
A Pinior? Pinior nie wiem.
Nic.
A ja bym z mojej Nike zrobił Adasie.
Patrz. No.
Nic nie mówiłem.
Aha.
Zaszczyt otwierania należy do Bezpryma. No zobacz, jaka jest firma zamka, a potem...
Orkan. Orka.
Świetnie go. Z moich badań wynika, że było otwarte. No, w działce.
Hej, gdzie to panie?
No tu, w środku. Malowaliśmy. A co? Nie podoba się. Buforing. Lepsza ziemia. Lepsza. Ze względu na swoją jakość.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Pinior ma brudną szyję, pokaż. A, cudownie.
I palec. I palca.
Otwarłeś? Yeah, co za dziecko. Chodź, Pinior,
Tego jara.
Oh shit! <laughs> Nie no, temat roku. Jarek, masz, masz te piczy.
Pokaż te jakie gazetki są.
No. Chyba dawno nikt nie dostał w plecy. Ej, to wczoraj było.
Dwadzieścia.
Nie, to było na tym filmiku, co ja... Yy, czekajcie. Zapomniałem. Janusz, sprawna rączka. Przyznacie, że jest bardzo sprawna. Ja pierdź.
Każdy wie od tego.
Ogień.
Nie?
Dobra. I znowu murzynce. <laughs> Niesamowity, kilka funkcji naraz. Tańczy, maluje. Proszę państwa. Zobaczmy miednicę z bliska. Nie, no to było niesamowite.
Cały.
Jarek.
Telefon.
No nie, zostaw ćwierć.
Janusz, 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 Janusz! Tak, tak, tak. Ach, ta muza. Nie wytrzymał napięcia.